Wszyscy mamy powód, by robić rzeczy, coś, co nas Gdzie kandelaria? Nie ma jej. Przyszłaś sama? Tak. Już widzę. Tak się o to modliłem. Dzięki Bogu. Nie dziękuj Mu, bo kiedy odzyskałam wzrok, Ujrzałam Juana Miguela, którego nie chciałam nigdy więcej oglądać. Najadłam się strachu. Inspektor chciał mnie zabić. Nie wygadałeś się, prawda? Nie jestem kapusiem, ale za to tchórzam. Pomożesz mi odebrać okup. Zaraz go zapłacą. To niebezpieczne, mogą mnie śledzić Ja tu decyduję Boisz się, nie przeczę Nikt nie będzie cię śledził Dzięki ślepcowi, który powiedział, że obaj porywacze są z nim Przyjdź tu, bo inaczej cię wydam Nie groź mnie to się nie stawiaj. Jeśli nie przyjdziesz, zwalaj winę na ciebie. Ty nie potrafisz nienawidzić. Zawsze byłaś dobra, szlachetna i wyrozumiała. I wiele przez to wycierpiałam. Niedobrze jest żywić urazy i nie móc wybaczyć. Niedobrze jest oszukiwać, a mnie oszukali wszyscy dla Twojego dobra. Nieprawda. Mówię językiem prawdy, wiary i miłości. Przyznaj Mario de Jesus. Czy pozwoliłabyś się zoperować, gdybyś wiedziała, że dr Cisneros i dr San Roman to ta sama osoba? Zgodziłabyś się na to? Wkrótce odbierzemy okup. Twój ojczulek dzisiaj go zapłaci. Podziękuj jemu i jego przyjaciołom. Zostanę milionerem. Co ty na to? Napowiedz. Oczekuję na odpowiedź. Zgodziłabyś się, żeby Juan Miguel cię zoperował? Nie pozwoliłabym mu się dotknąć. Widzisz? Zrozum, tu chodziło o Twoje dobro. Odzyskałaś wzrok dzięki człowiekowi, który Cię kocha, choć Ty go nienawidzisz. Oddałby za Ciebie życie i wciąż Ci to udowadnia. Bóg ci go zesłał. To on sprawił, że znowu widzisz. Dlaczego nie zostawiła żadnej wiadomości? Zachowajmy spokój. Nie wpadajmy od razu w panikę. Spotkało nas już tyle nieszczęść, a teraz jeszcze Mariciu i zniknęła z Juanitem. Nic ci nie powiedziała? Przecież ze mną nie rozmawia. Gniewa się, bo sądzi, że ja też ją oszukałam. Gniewa się na nas wszystkich. Córka nigdy mi nie wybaczy. Martwicie się o Mariczuj? Tak, bardzo. Wiesz coś o niej? Tak. Wyszła bardzo wcześnie. Powiedziała, że pragnie być sama z synkiem i nie chce was znać. Nigdy nam nie wybaczy. Nigdy. Nie przypominasz dawnej Marii de Jesus. Która umiała wybaczać i nie traciła wiary w Boga. Nie wiem, co robić. Czuję się zagubiona. Nikomu nie mogę ufać. Tylko Rafaelowi. On usiłował powiedzieć mi prawdę, ale mu nie pozwolili. Tak jak Anie Huli. Nie mówmy o Anie Julię. Jej nie można ufać Ale Rafaelowi tak Niestety nie mogę liczyć na jego wsparcie Bo go porwali Boże drogi Przestań hałasować Zaraz stąd idziemy. Uwolnijcie mnie, kiedy dostaniecie okup. To mój dylemat. Uwolnić cię czy zabić. Co za nieszczęście. Przykro mi, że Rafael został porwany. To nie powinno było się zdarzyć. Martwię się o niego. Zapomnij więc o tym, że cię oszukaliśmy i skup się na nim. Nam chodziło o twoje dobro. Zapomnij o urazach i zanionej dumie. Masz oczy, które znowu widzą, i serce, które czuję. Nie możesz zabłądzić, Maria de Jesus. Ludzie, którzy cię kochają, życzą ci jak najlepiej. Nigdy nie byłaś zawzięta. Bądź znowu taka jak kiedyś. Czerwony kapturek posłuchał musi. Co za pyszny kąsek. Nie idziecie do szkoły? Pozwól Mariciu i dokończyć bajkę. Idźcie, bo się spóźnicie. Prędko. Mariciuj? Skąd znasz tyle bajek? Kiedy Purita dowie się, czym się zajmuje, znienawidzi mnie. Mariciuj! Jesteś pewna, że chcesz być zakonnicą? Tak. Podjęłam decyzję. Chodźmy. Samochód już czeka. Te ciuchy są bardzo kosztowne. Jeśli je zgubisz albo zniszczysz, będzie po nas. Zrozumiałaś? Tak. Boże, uchowaj. Dzień dobry Mariciuj. Jesteś jakaś milcząca. Kochaj bliźniego swego, nie oczekując niczego w zamian. Na tym polega miłość. Opracowanie wersji polskiej studio publishing. Tekst Daniel Wegner. Czytał Mariusz Siudziński.